Szczęść Boże, Jakub Więcław, zapraszam na Polski Punkt Widzenia, a dziś zaproszenie do naszego programu przyjęli pan Paweł Sałek, poseł Prawa i Sprawiedliwości, kandydat do Parlamentu Europejskiego. Szczęść Boże, dobry wieczór.
Szczęść Boże, dobry wieczór, witam wszystkich uprzejmie.
I pan poseł Sałek jest z nami w studiu, a na łączach pan poseł Bartłomiej Wróblewski, także Prawo i Sprawiedliwość i także kandydat do Parlamentu Europejskiego. Szczęść Boże, dobry wieczór.
Szczęść Boże, Wielkopolska czwórka.
Wielkopolska czwórka, a pan poseł Sałek?
Łódzka szóstka.
Łódzka szóstka. Dobrze, panowie, zanim do tych wyborów przejdziemy i do podsumowania kampanii, to na początek to, co się dzieje w ostatnich godzinach na granicy polsko-białoruskiej. Zginął polski żołnierz godzony nożem przez migrantów. Panowie, w jakim my dzisiaj jesteśmy miejscu, jeśli idzie o nasze bezpieczeństwo, skoro na polsko-białoruskiej granicy ginie nasz żołnierz? Na początek pan poseł Sałek.
No to jest skandaliczna sytuacja związana z tym, że doszło do takiej tragedii, ale skandaliczna mówię w tym kącie, pod tym kątem, że tutaj władze, mówię o rządzie, o ministrze obrony narodowej i o premierze Donaldzie Tusku, nie podejmowali odpowiednich działań, które mogłyby przeciwdziałać takim sytuacjom. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, jeśli kilka tygodni temu byli aresztowani polscy żołnierze, którzy aresztowani, zakuci w kajdanki, postawiono im zarzuty, którzy bronili naszych granic i żandarmeria wojskowa, a później prokuratura postawiła im zarzuty z tego tytułu, no to jest kolejny skandal. To jest wielka przykrość z tego tytułu, że zginął nasz obywatel, żołnierz, bardzo młody chłopak i tutaj trzeba złożyć kondolencje rodzinie zmarłego, ale to pokazuje, z czym mamy do czynienia. Z czym mamy do czynienia, a mamy do czynienia z tym, że jeszcze w ubiegłym roku to Platforma Obywatelska głosowała przeciwko temu, aby mur na granicy powstał. A dzisiaj okazuje się, że ten mur jest niezbędny. Ja pamiętam, że wyśmiewano i wyszydzano też taki prowizoryczny mur, który powstawał z drutu kolczastego czy z drutu żyletkowego i wówczas opozycja, dzisiejsza koalicja też miała bardzo wiele zastrzeżeń, delikatnie mówiąc, do tej sprawy. Natomiast jesteśmy na wojnie hybrydowej, ten atak następuje i musimy się bronić. I chwała polskim żołnierzom za to, że bronią naszej ojczyzny i nie mogą być z tego tytułu karani. No przecież to jest jakiś obłęd.
Panie pośle, zwracam się do posła Bartłomieja Wróblewskiego, który łączy się z nami. Jak pan do tej sytuacji całej podchodzi? Co ona nam mówi? W jakim miejscu dzisiaj jesteśmy? No bo śmierć żołnierza to jedno, a druga sprawa, no to te informacje o tym, że żołnierze, polscy żołnierze zostali zatrzymani, zakuci w kajdanki przy granicy, na służbie. Te informacje no, są bardzo niepokojące, tak delikatnie mówiąc.
Nasze stanowisko było, jest i będzie jasne. Murem za polskim mundurem. Prawo i Sprawiedliwość rozpoznało zagrożenie na granicy polsko-białoruskiej, dlatego powstała zapora. Platforma Obywatelska i środowiska liberalne zachowały się przez długi czas w sposób zupełnie nieodpowiedzialny. A dzisiaj wygląda na to, że uciekają od odpowiedzialności, ścigają polskich żołnierzy i pograniczników. To są zachowania, którym musimy się sprzeciwić.
Panie pośle, to jeszcze zostanę u pana. A jak pan podchodzi do tego przerzucania przez rząd odpowiedzialności na zastępcę prokuratora generalnego do spraw wojskowych, pana prokuratora Tomasza Janeczka? Jak pan to obserwuje, to jest człowiek odpowiedzialny za to, co się wydarzyło, czy to jest rzucanie odpowiedzialności właśnie?
To jest zrzucanie odpowiedzialności. Rząd nie umiał w tej sprawie w odpowiedzialny sposób działać, a teraz nie jest gotów przyjąć odpowiedzialności za konsekwencje swoich działań i zaniechań z ostatnich miesięcy.
Panie pośle, wracamy do studia. Pan jak na to patrzy? Bo dzisiaj też pan prezydent powiedział jasno, że nie ma mowy o odwołaniu pana Tomasza Janeczka ze względu na to, co się wydarzyło. Tego oczekuje premier. Jak pan ocenia też postawę pana prezydenta w tej całej sytuacji? Pan też blisko z panem prezydentem współpracował przez lata.
Tak, ja słuchałem tej wypowiedzi pana prezydenta i pan prezydent jak zwykle świetnie i dobrze zdiagnozował całą sytuację i też w układzie retorycznym dobrze tę sprawę opisał. No przepraszam bardzo, dzisiaj to wybrzmiało też z wypowiedzi pana prezydenta. Szuka się kozła ofiarnego dla tej całej sytuacji, ponieważ społeczeństwo jest oburzone sytuacją taką, że zginął polski żołnierz broniąc granicy, broniąc ojczyzny. Jest oburzone tym, że aresztuje się trzech żołnierzy, którzy także bronią na granicy w tych trudnych okolicznościach naszej państwowości. Dlatego też tutaj stanowisko pana prezydenta było jasne i konkretne. I tu jest w ogóle, panie redaktorze, problem związany z tym, że dzisiaj ta presja migracyjna na granicę polsko-białoruską, ona trwa. Mieliśmy kilka dni temu oficjalną informację ze strony ministerstw niemieckich Republiki Federalnej Niemiec, że 3,5 tysiąca ludzi, którzy w jakiś sposób nielegalnie przedostali się do Republiki Federalnej Niemiec z terenu Polski, cofnięto do Polski. Następna bardzo ważna sprawa, o tym się nie mówi, to pewnie z racji tego, że wybory mamy za 2 dni. Organizacje dobroczynne i charytatywne dostają już dzisiaj zapytania związane z tym, w jaki sposób i ile osób mogą ewentualnie przyjąć do noclegowni, pod dach, do hoteli, do burs i tak dalej. Wojewodowie też wysyłają pisma, szacując ilości miejsc, gdzie tych nachodźców, uchodźców, migrantów, już nie wiadomo jak ich nazywać, tych, którzy zabijają naszych żołnierzy na granicy.
Ale te procedury, o których pan mówi, to jest efekt czego?
To jest efekt tego, że wbrew temu, co opowiadał premier Donald Tusk, pakiet migracyjny wchodzi i będziemy przymuszeni do tego, żeby tych nachodźców i uchodźców przyjmować. To jest jasna sprawa. I podobna sytuacja, to jeśli chodzi o kwestię pakietu migracyjnego, ale proszę zauważyć, że w ramach tej wielkiej solidarności związanej z pakietem migracyjnym okazuje się, że właśnie RFN cofnął nam dzisiaj, w tamtym tygodniu, czy 2 tygodnie temu, 3,5 tysiąca ludzi do Polski. I oni dzisiaj już są w Polsce. I na tym polega ta solidarność europejska i o tym też są te wybory. Te wybory do Parlamentu Europejskiego, jaka będzie Unia, jak będziemy funkcjonować, jak trzeba będzie zmieniać pakiet migracyjny i uciekać od tych sytuacji, które w ogóle mogą zniszczyć naszą państwowość. I zupełnie poważnie o tym mówię, państwowość kulturalną, tożsamościową, opowiadanie o multikulti i o tym wielkiej wymianie kulturowej w ogóle nie ma sensu. Wystarczy spojrzeć na kraje takie jak Szwecja, Holandia czy nawet Francja.
To przenosimy się z powrotem do Wielkopolski. Tam pan poseł Bartłomiej Wróblewski. Panie pośle, właśnie to, o czym wspomniał pan poseł Sałek, to, co widzimy teraz na granicy, cały czas rosnące niebezpieczeństwo, czy to się będzie powiększało, czy to tam będzie jeszcze bardziej niebezpiecznie, ale nie tylko może na tej granicy, kiedy ten pakt migracyjny będzie na dobre realizowany?
Znaczy nie możemy powiedzieć, co zdarzy się na granicy polsko-białoruskiej, ale na pewno państwo polskie musi zrobić wszystko, żeby tą granicę dalej wzmacniać i uszczelniać. Osobiście mam największe obawy co do tego, co będzie działo się na innych granicach, bo Polska poradzi sobie ze swoimi granicami. Natomiast trudność i ryzyka związane z polityką europejską związane są z tym, że jeśli nielegalni uchodźcy w jakikolwiek sposób znajdą się na terenie Europy, mają być relokowani do Polski. Innymi słowy, tracimy kontrolę nad sprawą przyjmowania nielegalnych migrantów. I na tym polega największe ryzyko tej polityki unijnej. My musimy te wybory wygrać, wygrać w sposób zdecydowany i zatrzymać politykę migracyjną Unii Europejskiej, tak jak musimy zatrzymać Zielony Ład i politykę klimatyczną. Dlatego, że Polska tego nie wytrzyma. Jeśli chodzi o sprawy migrantów, jeśli chodzi o sprawę kosztów codziennego życia, energetyki, żywności. Konsekwencje kontynuowania tych programów Unii Europejskiej, które już znamy, nie wszystkie może, ale w większości już znamy, są trudne do wyobrażenia. Jedyną metodą zatrzymania tych programów jest wygranie wyborów. I dlatego tak ważne jest i dlatego tak bardzo prosimy o to, żeby się zmobilizować, pójść na wybory. W całym kraju, także u nas w Wielkopolsce.
Panie pośle, to jeszcze jedno pytanie zadam teraz jeszcze panu. Prawo i Sprawiedliwość bardzo dużo w tej kampanii przed wyborami do Parlamentu Europejskiego mówi o suwerenności, tej suwerenności. No właśnie, czy ta suwerenność faktycznie jest zagrożona i w tej kolejnej kadencji może być zagrożona jeszcze bardziej?
Polacy i wszystkie narody europejskie czują, że suwerenność z roku na rok zaczyna im się wymykać z rąk. Unia Europejska bez zmiany traktatów przejmuje kolejne kompetencje metodą faktów dokonanych albo reinterpretacji prawa. I ten proces musimy zatrzymać. Co więcej, musimy ten proces cofnąć.
Panie pośle, teraz do posła Sałka się zwrócę. No właśnie, jak to jest z tą naszą suwerennością? Jak to będzie w tych kolejnych latach, kolejnej kadencji? My kroczymy mocno w tym kierunku budowy superpaństwa, czy to jeszcze jest trucht?
Nie, to nie jest trucht, to są oficjalne dokumenty, które są przyjęte w rezolucji Parlamentu Europejskiego, można je sobie poczytać. Ja zachęcam do tego, żeby zajrzeć na mojego Facebooka i na Twittera, czyli na Xa. Ja dzisiaj opublikowałem cały zestaw dokumentów z komentarzem dotyczący tylko obszaru środowisko, dziedziny środowisko, w jaki sposób Polska traci zupełnie kontrolę nad swoimi zasobami surowcowymi, mówię tutaj o geotermii, w jaki sposób wpisuje się dekarbonizację do traktatu, w jaki sposób do kompetencji mieszanych albo bez prawa weta wchodzi zarządzanie wodą słodką, gruntami rolnymi i leśnymi i co się dzieje z polskim leśnictwem, z polską przyrodą, z polityką klimatyczną i tak dalej. Zachęcam do tego, żeby w mediach społecznościowych się z tym zapoznać. Natomiast generalnie jest tak, że dzisiaj już na bazie obecnych przepisów Traktatu Lizbońskiego mamy do czynienia z taką sytuacją, że dochodzi do zmiany traktatów bez zmiany traktatów. Przykład polityka energetyczna. Mamy prawo zapisane do tworzenia miksu energetycznego dzisiaj w traktacie. Okazuje się, że to nijak się ma do tego, jak jest realizowana polityka klimatyczna, która zmienia zupełnie to, że mamy wyłączać Bełchatów, mamy wyłączać Turów, mamy odchodzić od węgla i tak dalej. Sprawa związana z suwerennością, dosłownie także niepodległością i tym, żeby Polska była niepodległym, suwerennym państwem w zjednoczonej Europie, jest naprawdę zagrożona. I wystarczy zajrzeć do tych dokumentów, je przeczytać i zobaczyć, jak w realu i jak w rzeczywistości wygląda ten problem. I o tym także też są te wybory. Jak będzie wielka reprezentacja stronnictw konserwatywnych także z Polski w Parlamencie Europejskim, gdzie w najbliższym czasie będzie zwołany tak zwany konwent do przygotowania kolejnego etapu ratyfikacji traktatowej. Od tego będzie zależała przyszłość także Polski. I to jest bardzo, bardzo, bardzo poważna sprawa, dlatego też zachęcam, żeby iść do wyborów, ale przy okazji też powiem, zagłosować na ziemi łódzkiej na pozycję numer 6, czyli na mnie.
Panie pośle, dopytam jeszcze o tę kwestię Zielonego Ładu, bo to też pojawia się w tym, co Prawo i Sprawiedliwość mówiło w tej kampanii. I tym jednym głosem w zasadzie z Solidarnością, że Zielony Ład trzeba odrzucić, wyrzucić do kosza. Czy to jest możliwe?
To jest możliwe, tylko jest jeszcze jedna sprawa, panie redaktorze. Każdy ma swój zielony ład. Rolnicy mają swój zielony ład, którzy dobrze wyczuli i protestują. Górnicy mają swój zielony ład, który właśnie likwiduje. Hutników już zlikwidował zielony ład i tak dalej. Tego można mnożyć. Także sfera przyrodnicza i leśna, mówię tutaj także o grupie zawodowej leśników, oni też mają swój zielony ład. I problem polega na tym, że dzisiaj poprzez zapisy pozatraktatowe, poprzez zawłaszczanie kompetencji traktatowych także wpływa się na tą sferę związaną z polskimi lasami. To, co mówię, jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne, dlatego że po tych wyborach do Europarlamentu koalicja rządowa bardzo mocno przyspieszy z kwestią degradacji i dekompozycji polskiego leśnictwa. To już jest jasne, już są zapowiedzi legislacyjne, informacje różne w mediach się pojawiają, dlatego też to będzie bardzo poważny problem i na gruncie krajowym, i na gruncie międzynarodowym, aby po prostu zachować naszą przyrodę i naszą tkankę narodową, a także własność 1/3 kraju pod rządami Polaków, a za chwilę zostanie nam to autentycznie w pewien sposób aksamitny, ale zabrane. To zostanie nam zabrane, więc za chwilę Państwo po wyborach do Europarlamentu zobaczą, jak to w rzeczywistości będzie wyglądać. Bój o lasy, tak jak za czasów świętej pamięci pana profesora Szyszko, za chwilę się zacznie po raz kolejny.
Teraz zwrócę się do pana posła Wróblewskiego. Panie pośle, a pan obserwuje to, co dzieje się w Brukseli, w tej szeroko rozumianej Unii, w Parlamencie Europejskim. I pan też od lat kwestiami ochrony życia, tymi wartościami się zajmuje i mocno o nie walczy. Panie pośle, co może dla nas oznaczać ta kolejna kadencja Parlamentu Europejskiego w tych właśnie sprawach?
No, jeśli chodzi o ochronę życia, to grozi nam to, co stało się we Francji, czyli próba wpisania do Karty Praw Podstawowych prawa, właściwie pseudoprawa do aborcji. To nie jest żadne prawo, nikt nie może mieć prawa do zabijania innej osoby. Matka nie może mieć prawa do dzieciobójstwa. Niemniej taki postulat jest zgłaszany i na pewno będzie podjęta próba wpisania go do Karty Praw Podstawowych. Tak jak będą podjęte różne próby, żeby ograniczyć inne prawa podstawowe. Prawa rodziny, wolność religijną, prawo rodziców do wychowania dzieci zgodnie z przekonaniami. Ja się zajmuję prawem konstytucyjnym i prawem europejskim od 25 lat i to, czego potrzebujemy w Parlamencie Europejskim, to z jednej strony kompetencje i wiedza, dotycząca praw człowieka, prawa ustrojowego, suwerenności, bo w tym obszarze zapadają i będą zapadały najważniejsze decyzje dotyczące naszych wartości i naszego państwa. A druga rzecz, no to odwaga. Tego czasami w ostatnich latach brakowało, żeby w jasny sposób odrzucić tego rodzaju propozycje, tego rodzaju roszczenia strony lewicowo-liberalnej. Tą słabość widzieliśmy czasami w Polsce i widzieliśmy tą słabość, gdy przychodziły kolejne propozycje z Brukseli. Zbyt bezrefleksyjnie były one bowiem niekiedy w Polsce przyjmowane.
Panie pośle, to jeszcze dopytam o jedną kwestię. O to, co Bruksela w tej kampanii robiła, Komisja Europejska. Jeszcze na chwilę przed rozpoczęciem kampanii zostały odblokowane środki z Krajowego Planu, na realizację Krajowego Planu Odbudowy. W ostatnich tygodniach usłyszeliśmy, że procedura naruszeniowa przeciwko Polsce jest wycofana, z praworządnością już nie mamy problemów. To jest takie należało się spodziewać takiego podejścia, czy to jest ukłon w stronę Donalda Tuska, pomoc w kampanii, czy my faktycznie już nie mamy problemu z praworządnością?
Czy my nigdy nie mieliśmy problemu z praworządnością? To był pretekst, żeby Polskę dyscyplinować, żeby ograniczać prawa Polski i Polaków poprzez niewypłacanie pieniędzy, które Polsce się należały. Polska płaci składkę, Polska otworzyła swój rynek dla firm z Niemiec, z Francji, z Hiszpanii i nie ma żadnego powodu, nie ma żadnej podstawy, żeby te środki wstrzymywać. Decyzja dzisiaj Komisji Europejskiej pokazuje, że nie było żadnego problemu z praworządnością w Polsce. Była tylko chęć politycznego dokuczenia rządowi Prawa i Sprawiedliwości. To pokazuje, w jak głębokim kryzysie jest Unia Europejska, że prawo, praworządność jest tylko pretekstem do realizowania celów politycznych. I my z tym musimy skończyć. My musimy doprowadzić do sytuacji, że w taki arbitralny sposób prawo europejskie nie będzie w przyszłości interpretowane.
Do pana posła Sałka z tym samym pytaniem. Jak to jest z tym KPO, z tą procedurą naruszeniową? Wszystko już jest okej.
No to już jest wszystko okej. Już jest wszystko okej, w ogóle nie ma problemu. Praworządność w Polsce została przywrócona, na zawsze była, ale już nie ma problemów z praworządnością, dlatego że Komisja Europejska odblokowała środki. Ta sytuacja jasno pokazuje, że Komisja Europejska wpływała w sposób nielegalny i oficjalny na wynik wyborów w Polsce na jesieni ubiegłego roku ze skutkiem pozytywnym dla siebie, czyli tutaj pan premier Tusk został premierem Tuskiem, ówczesny przewodniczący.
No, pan prezydent Andrzej Duda też dosyć dobrze tę sprawę zdiagnozował i powiedział właśnie w ten sposób w jednym z wywiadów radiowych, że już dzisiaj nie ma potrzeby zmiany ustawy, ponieważ praworządność w Polsce jest. Ona zawsze była, tak jak mówił tutaj kolega Wróblewski. Natomiast to pokazuje ewidentnie, że Komisja Europejska nie była obiektywna w stosunku do państwa członkowskiego, jakim była Polska. To, że był rząd konserwatywny w Polsce i dbał o interesy Polaków i walczył o interesy Polaków na poziomie europejskim, to było po prostu niewygodne. Teraz jest inaczej. Donald Tusk zgodził się na 3 dodatkowe podatki w lutym tego roku, zgodził się na pakt migracyjny, zgodził się na nowy Zielony Ład w układzie dyrektywy budynkowej <clears throat> i paru jeszcze innych rzeczy. I za chwilę ten rząd zacznie likwidować także kwestię związaną z przyrodą i z lasami. Ja po raz kolejny do tego wracam, dlatego że ta likwidacja za chwilę zacznie następować pod wielkimi hasłami ochrony przyrody.
I tu musimy stawiać kropkę. Pan Bartłomiej Wróblewski, poseł Prawa i Sprawiedliwości, kandydat do Parlamentu Europejskiego, był naszym gościem. Bardzo dziękuję, panie pośle.
Pozdrawiam serdecznie. Dziś objechałem ostatnie 17 gmin w aglomeracji poznańskiej. W poprzednich tygodniach kilkukrotnie byłem w każdym powiecie w Wielkopolsce. Obiecuję bronić życia, praw rodziny, wolności religijnej. Proszę o głos na Wielkopolską czwórkę.
Dzięki wielkie, panie pośle. I drugi gość, który był z nami, pan Paweł Sałek, także poseł Prawa i Sprawiedliwości i także kandydat do Parlamentu Europejskiego.
Szanowni Państwo, zachęcam do głosowania na pozycję numer 6 na ziemi łódzkiej w województwie łódzkim. Paweł Sałek, szóstka. Wszystkiego dobrego, Daszbur, bronimy polskiej ziemi, bronimy polskich lasów.
A ja najpierw życzę wszystkim, żeby odpoczęli po tej kampanii, a państwu życzę dobrej nocy. Z Panem Bogiem.